Moi drodzy, wybaczcie, jeśli kogokolwiek w tych kazaniach kogoś ranię, to nie wypływa z mojej złośliwości, jest tylko nacisku samego Boga. Podaj temu ludowi taką naukę. Daje Bóg tekst i dzięki temu, że pracowałem dzieci na studiach, tyle lat studiowałem, 30, 25 lat poświęciłem nauce, no to człowiek się nauczył wyciskać z każdego zdania różne uwagi i różne myśli. To, co dzisiaj wam mówiłem, ja tego 6 lat temu nie mówiłem. Ja tego nie widziałem. Czytałem to zdanie, ale ja tego nie widziałem. Dziś to widzę. Jest to wypadkowa tylu, tylu lat i działania Ducha Świętego. No i wiedzy, którą nabywam poprzez wasze krzyże. Bo wy mi coś mówicie, wam się wydaje, że ksiądz Piotr to zapomni. Nie, nie, ta głowa nie zapomina. To siedzi, przychodzi myśl od Pana Boga, już mam światło. Aha, takie, takie, to jest, tamto jest, to było, tak to wygląda w tej materii. Jeszcze nigdy nie mówiłem tak o przeklętych dzieciach poczętych w grzechu nieczystym. Nie ma błogosławieństwa. I te dzieci, choćby się dzieci starały, idą w to bagno. Teraz jeśli wy w procesie jako rodzice popełniliście błąd, a te dzieci nie wychowacie w pokucie, w modlitwie, w życiu sakramentalnym i czystości, jak myślicie? Wyjdą z tego? Z wielką radością witam i pozdrawiam na kończącym się dyżurze Dywizję Warszawską pani Marzeny. Za niedługi czas będę pozdrawiał Dywizję Warszawską pani Danuty. W poniedziałek Dolnośląską, we wtorek Świętokrzyską, w środę Lubelską, w czwartek Limanowską, Cieszyn, Państwo Muszyńskie, piątek, sobota Wieczernik, niedziela Dywizja Żywiecka i Bielsko-Biała, poniedziałek Dywizja Rybnicka, następny już za 10 dni Śląsk, jak mówię, Dąbrowę, Dąbrowski i Częstochowa w środę, a we czwartek dzieci Krakowska Rzeczpospolita Zachód Tarnowska. Ukochaną dywizję pani Marzenki będę witał chyba w czwartek, 31 lipca. Dzieci, wytrzymajcie w tych zrywach modlitwy. Bijemy się o nieprawdopodobne łaski dla Polski. O nieprawdopodobny ratunek nie tylko dla nas, ale dla wszystkich Polaków, kapujecie? Ja wszystkich omadlam. Dziennikarzy, adwokatów, zdrajców, donosicieli, wszystkich omadlam. Żeby to było ucięte na tej ziemi i żeby te widoki były zbawione. Bo co mi z tego, że ja mam rację, a oni będą w piekle? No, pokichane moje życie wieczności. Czy rozumiecie mnie? Choć moja koncepcja o karze i czyśćcu się nie zmienia. Lej, panie, a czyściec mazut dowozić ile się da. Bóg zapłać dywizji warszawskiej za kadzidło Petra i jeszcze 5 ofiar na uwielbienie Pana Boga w ciągu roku. Chcę podziękować za kolejne ofiary, jakie, moi drodzy, spływają na dzieło Lądowisko Matki Bożej. Od ofiary 822, Anna Cieślik 200, Wiktoria Kogut 200, Maria Wyrtel 500, Urszula Szczępowicz 300, Maria Gawenda 1000, Zając Teresa 220, Bolesław Wróbel 150, Anna Maciejewska-Walulik 500, Anonimowo 1400, Dywizja Podlaska 600, Dywizja Warszawska pani Danuty Majewskiej 1780, Dywizja Mazury Ziemia Ełcka 500, Anonimowo 1000, Dywizja Krakowska 350, Ludwika Boguś 100 kanadyjskich, Anonimowo z Łodzi 500, Bożena Maciąga 50, Janina Baścik 50, Cecylia Wesołek 100, Anna Cieślik 100, Jericho Różańcowe 2500, Anna i Piotr Kwiecień 500, Maria Rokosz 600, Stanisława Krzyżowska 500, Dorota Baskę 500, Mariusz Krzempek 1000, Krzysztof Borowiec 10, Agnieszka Roman 1000, Sławomira Hasztet 2000, Rafał 1000, Stanisław Bober 1000. Na dzień dzisiejszy mam już wszystkie uporządkowane zaległości, bo tu niektóre ofiary mogły leżeć i po miesiąc, rozumiecie? Ale to jest, dajecie mi, a musicie wiedzieć, że ja to dopiero kładę, zanim znajdę czas, żebym to odgrzebał.
Nic nie przepada, ale są opóźnienia w przekazywaniu, moi drodzy, tych wiadomości. Na stanie naszego konta lądowiska mamy 1 231 681 zł, 8300 z groszami euro, 9,5 tysiąca dolarów amerykańskich. Kiepsko dolar teraz bardzo stoi, bo nie. No ale zawsze ofiara. Kanadyjskich 400, Australia 50. Nowy cykl, który już tu wpisała pani Agatka, 913 Halina Pal 100 i 914 Lucyna Herok. Za niedługi czas ruszymy z kolejnymi dziełami. Nie ukrywam, będę wołał o wsparcie, bo tych wydatków będzie wiele. Zachęcam po obiedzie Dywizję Warszawską, aby poszła do dużego namiotu i zobaczcie, po lewej stronie są figury na przywitanie Matki Bożej, a po prawej figury z ołtarza pomnika ocalenia bocznego Matka Boża Królowa Aniołów, Pani Piekarska. Bo ktoś był czcicielem Matki Piekarskiej i mówi, dam księdzu pieniądze, jak będzie taki ołtarz. Ile pan dasz? Milion. No to wchodzę w temat. I tu jest ta Matka Boża Piekarska i ten ołtarz jest gotowy. My nie jesteśmy w stanie technicznie zbudować platformy na postawienie tego ołtarza. Stąd to wszystko dzieci trwa. Nie poganiam nikogo, bo mamy tysiące innych robót. Bo trzeba zrobić platformę, ściany boczne i 5-metrowy ołtarz, żeby był przymocowane. A to jest dla mojej brygady 2 dni. A 2 dni dla mojej brygady w tej chwili to ja nie zdążę z pewnymi dziełami na króla. Mówię wam, to jest tak, mamy wszystko dzieci tak na styk. Chcę podziękować grupie adoracyjnej, która trwała teraz na modlitwie od 6 do dzisiaj. Łucja Kaczała była szefową tej adoracji z Oleśnicy. Pomagały pani Ogielska Ewa z Wrocławia, Teresa Izworska z Wrocławia i Urszula Kawalec z Oleśnicy. Z niedzieli na poniedziałek był Kraków i Trąbki, Elżbieta Karpińska, Marek Karpiński, Halina Świątek i Małgosia Anusiewicz z Trąbek. Z poniedziałku na wtorek były Trąbki. Natalia Ślusarek, Marcin Ślusarek, Małgorzata Anusiewicz i Helena Górska. Z wtorek na środek była Ruda Śląska, Piotr Drozd, Danuta Kępa, Krystyna Radomska. Nasz ukochany Jordanów był środy na czwartek Teodozja Pietras, Małgorzata Medes, Bona Solowska, Krystyna Solowska. Czwartku na piątek były Myślenice, Cecylia Ziajka i Anna Ziajka pomagały nasze panie z dyżuru dwie. Z piątku na sobotę były Czechowice, Halina Pal i Renata Stwora oraz z Bielska Białej Teresa Stanek i Lucyna Herok. Z soboty na niedzielę była Lucyna Dryjak, i Roman Wolf Sienna koło Żywca. Pomagały domowe panie Ewa Ogielska i Teresa Izworska. Dzisiaj, moi drodzy, pani Łucja Kaczała przekazuje klucz obecnej tu widzę już pani Stasi Tkaczyk. Witam na pokładzie i dzieci Bóg zapłać. Popatrzę na kalendarz liturgiczny, bo mamy kilka haseł w tym tygodniu. Witam już przedstawicieli grupy rekolekcyjnej Arcybractwo Dusz Czyśćcowych. Pewne punkty się już krystalizują, bo jesteśmy też wtopieni w system. Na pewno będę chciał w środę rano o 3:00 was wziąć na mszę świętą z duszami czyśćcowymi. Rano, po północy, rozumiecie? A jeszcze zobaczymy, może być to w samą północ. A później o 7:00 normalnie, bo mamy tę trudność, że mamy o 7:00 procesję, wieczór procesję, my przed 12:00 wsiadamy w auto, jedziemy w teren na spotkania ze mną do 3:00, później obiad. To jest takie bardzo pracowite. A jeszcze we wtorek mamy dzieci Dzień Ojczyźniany. Bitwa pod Grunwaldem. Więc rano będzie msza o 7:00, nie mogę później, bo zaś nie zrobię punktów z rekolekcjami. Po mszy świętej procesja ojczyźniana około 2,5 godziny. Do 9 stacji pójdziemy Sanctissimum, a później w teren i tak dalej. Patrzę tylko po tym, co mi niesie nadchodzący tydzień. Dzisiaj mamy święto Róży Mistycznej. Matka Boża będzie tutaj stała do 14 sierpnia. Będzie tak blisko nas i będę ją codziennie dawał wam do ucałowania. Bonawentury Świętego mamy w poniedziałek, post o chlebie i wodzie. Rozesłanie apostołów 15 to będzie formularz rozesłania. Matki Bożej z Góry Karmel 16, kolejny dzień postu o chlebie, nic nam w tym dniu nie przypada. Pokory Matki Bożej 17. 18 zaczynamy relikwie, wieczernik świętego Kamila Leliles, wieczernik 19 w sobotę podczas tego nabożeństwa chrzest dzieci nienarodzonych, a 20 mamy uroczyste poświęcenie, niedziela samochodów po mszy świętej. Z racji świętego Krzysztofa zbieram 1 grosz za każdy szczęśliwie przejechany kilometr na misję. Robimy to co roku. Za każdy szczęśliwie przejechany kilometr samochodem 1 grosz.
Rekolekcje my będziemy kończyli mszą świętą, mamy do 18 o godzinie, moi drodzy, 10 w piątek. To tyle wszystkich moich ogłoszeń. Teraz przygotowanie do wystawienia Sanctissimum, czyli odsłonie Pana Jezusa. Pójdę i odmówię litanię do serc, do krwi Zbawiciela i idziemy na procesję. Sypanie, dzwonienie, niech pan Mariuszek daje wszystkie dzwonki. Przypominam, 3 Guadalupe, jedno uderzenie, jedna dusza uratowana. Panowie, którzy podejmują trud dzwonienia, bić szybko, głośno i wyraźnie, bo to jest jeden islamita nawrócony. Jest tam dzwonek naszych interesów Polski z wyspy Patmos o tej pielgrzymki, dzwonek przebaczenia. Jedno uderzenie w ten dzwonek, jeden Polak otrzymuje łaskę nawrócenia i przebaczenia. Udaję się do mojej ukochanej dywizji warszawskiej, pani Marzenki. Odbieram przepyszne ciasto jogurtowe z owocami. Obiecuję, że w czasie obiadu go zjem.
O Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie.
Ostatnie ogłoszenia. Mamy całe przestrzenie różnych dzieł intronizacyjnych. Polska jodła kadzidło. Cudowna woda łzy Matki Bożej Królowej Polski w niebo wziętej. Medaliki Chrystusa Króla. Medalion duży, dzieci i mały. Mamy kropielnicę. Wino intronizacyjne. Muszę to wszystko pospisywać. Obrazy. Jezus jest dla mnie królem Polski. Drugi obraz Królowa Polski w niebo wzięta. Rengrafy mosiężne i srebrne. Więc na tą bitwę sierpniową jestem bardzo dobrze przygotowany w formie znaków. Na koniec dziękuję, składam podziękowanie na ręce pana Jacka, który dziś będzie prowadził rekolekcję, jeśli dojadą panowie, ale Adaś na pewno się zgłasza. Będzie przez te 5 dni rekolekcje i kurs lektorów poprowadzi. Będziecie z nami w służbie tu przy ołtarzu. Do dusz czystowych, no przynajmniej musi pan iść, bo kto mi pomoże? Jak przyjdą dusze czystowe, no to kto ich będzie odganiał? Ja sam musiałem modlić, a nie wysłuchiwać petycji, bo się one drżą i wszystkie chcą modlitwy.
Znajoma moja z Myślenic kopała w polu, motyką je tłukła. One przychodziły i żeby się modliła. Ona chciała ziemniaki wykopać na jesieni, a tu była kolejka. Powiedz, że zdrowaś Mario, idziesz na mszę za mną. I tak. No ona je biła motyką, rozumiecie? Ja ją rozumiem, no tłukła je motyką. Motyką ją je odganiała. Więc panowie lektorzy, tip top, dziękuję za cudowne granie pani Lusi. Aniołku, już tak niedużo wytrzymiesz. Pani Lusia jest z nami, jeździ z nami na konferencję. Ty jesteś pełnoprawnym uczestnikiem rekolekcji. Jeśli byłaby uroczystość we czwartek, jeśli to będzie turnus sobie życzył, wesele rekolekcyjne, to nie, że ostatnio nie było, no bo księżniczka schowała się, bo powiedziała, że nie jest na rekolekcjach, a to co tu aniołowie grają, czy ty? Więc jesteś pełnym członkiem naszych, a tym bardziej, że duszyczki czyśćcowe czekają na twoje koncerty. Bo z tą grupą będzie adoracja obowiązkowa razem, pojedynczo, ale nam będą grały organy w czasie adoracji. Pani Julusi wtedy granie zaliczam jako adorację. Dobrze, bo to ja ci część czasu mojego dam. Czy będzie wtedy. Więc chcę to przeżyć jak najpiękniej. Dziękuję pani Agatce, że zaczyna nabierać animuszu śpiewania. Dziś miała odwagę śpiewać wyżej, miała odwagę i wydaje z siebie głos, bo ona jest lepsza od proboszcza w Wilamowicach, bo jak se zapomni o tym, że mo ludzie, to ma tak niski proboszcz głos w Wilamowicach, że wszyscy na ziemi leżą, żeby go usłyszeć. Więc cieszę się, podnoś temu dziecku, podnoś tak subtelnie. No więc dzisiaj to dziś nabrała ognia. Takiej pani Agatki w śpiewie nie słyszałem. Spełniła normy mojej mamy. Głośno i wyraźnie. Pani Agatko, Bóg zapłać. Idę po Pana Jezusa i dalej walczymy z niebem. Witam i pozdrawiam dywizję ukochanej pani Danusi Majewskiej z Warszawy. Jest was 17. Cieszę się dzisiaj, bo jest już grupa Arcybractwa Rekolekcji zwiększa się, 40 kilku się zgłosiło, może 30 przyjedzie. Więc jest nas już 53 osoby. Trwamy na wspólnej modlitwie. W poniedziałek dojeżdża Dolnośląska, we wtorek Świętokrzyska, w środę Lubelska, w czwartek Limanowska, Cieszyn, Państwo Muszyńskie, piątek Wieczernik, sobota Wieczernik, Żywiecka w niedzielę, a za tydzień w poniedziałek Radomsko-Pomorska. Jutro zaczynamy modlitwę, moi drodzy, o godzinie 7 procesją.
A we wtorek będzie odwrotnie. Msza święta, a później będzie dłuższa procesja do 9 ołtarzy, bo mamy Dzień Ojczyźniany, pamiątka grudnia. Jeśli pan profesor jakiś panów lektorów przywiezie, to będzie mniejsza potrzebna pomoc pana Grzesia. A jeśli byłoby mniej, to pan Grzesiu się zwie przed 7, bo musimy nieść Sanctissimum, ktoś musi nieść kadzidło, musi nieść krzyż. No i pójdziemy, moi drodzy, do 9 ołtarzy, aby oddać chwałę Bogu i dziękować za naszą ojczyznę. Z grupą rekolekcyjną pracuję. Rano jesteśmy razem. Jak jest śniadanie, to wyjeżdżamy o 12, a jak nie ma śniadania, to wyjeżdżamy w pół do 12. Do 3 jesteśmy na zajęciach w plenerze, bez przerwy. Tam 20 minut przerwy będzie dla oddechu. Przyjeżdżacie na obiad, macie swój czas, wskakujemy o godzinie 18 na nabożeństwo. Z tym, że w środę o 3 rano po północy chcę z wami odprawić wraz z duszami czyściowymi wszystkimi z naszego arcybractwa dzieci mszę świętą. Jak będzie już komplet ludzi, to powołam starostę rekolekcji, to z urzędu starostą będzie pani Marzenka. Wyjaśnię, o co chodzi w prywatnym spotkaniu. A pani Anna mogła być sekretarzem. Wyjaśnię, o co chodzi. Jutro później podam wszystkie szczegóły techniczne na spotkaniu plenerowym, bo dziś jeszcze nie ma wszystkich, więc nie będę powtarzał to 100 razy, bo i tak powstanie plotka, więc to jest, będą już wszyscy razem, bo każdy komunikat zaraz rodzi plotkę, rozumiecie? To jest nie do opanowania we współczesności. Po prostu każdy jest wolny, no i interpretuje po swojemu moją wypowiedź. Na zajęcia bierzemy z sobą odpusty zupełne i bierzcie brewiarz rycerski, ten nasz mały. To są dwie rzeczy. Wziąć z sobą jakiś pisak czy długopis, bo będę pracował z wami na tych podręcznikach i pokazywał wam, które są odpusty istotne dla nas. Bo moim marzeniem nie jest, żebyście wszystkie odpusty łapali, bo się skichocie. Ale tylko te, które już mówicie, a o tym nie wiecie. Kapujecie, bo nikt nas nie wiedział, że za przeżegnanie jest 3 lata.
Nikt nas nie wiedział, że za przeżegnanie się wodą święconą dzieci jest 7. Nie, nie, mam sobie to, zobaczcie Państwo. Wzbudzam intencję ku czci Trójcy Świętej, czynię znak w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I moje duszyczki mają 7 lat. Więc to będę wszystko dzieci wyjaśniał, podpowiadał i w ten sposób nie dołożę wam żadnej nowej modlitwy, żebyście Państwo wiedzieli. Tylko będziemy odkrywali pokłady, gdzie co możemy jeszcze wypracować dla dusz czyśćcowych. Bo odpusty były wymyślone w większości dla dusz czyśćcowych. I można było je dużo więcej zyskiwać. W świadomości pobożnościowej mojej przygorliwej mamie został jeden dzień odpustu pełny i ofiarowania za siebie. Grzebiąc w tekstach, co mi kazał Pan Bóg, dzieci, my możemy 10 odpustów złapać dla dusz czyśćcowych, jeśli chcemy. A to też jest robota, bo po każdym Ojcze nasz zdrowaś, kapujecie, jakaś modlitwa, nawiedzenia kościołu, no to przecież jest to też ofiara i pokuta. Tyle wprowadzenia, moi drodzy, dla ukochanej grupy rekolekcyjnej. Idę, odsłaniam Pana Jezusa. Moi drodzy, okadzam, śpiewam antyfonę i procesja już w starym systemie rusza. Czyli pieśń eucharystyczna, później fragment litanii, pieśń eucharystyczna i wszystkie inne punkty pobożnościowe na drodze procesji eucharystycznej.